Siemano, przygotowuję miejsce dla Wartburga. To będzie jego garaż. Tutaj było tysiąc albo i pięć tysięcy różnych słoików i butelek. Wiecie, jak trudno jest znaleźć warsztat dla Wartburga? On powinien być już dawno skończony. Problem jest taki, że nikt nie chce robić takich starych sztrucli już. No, naprawdę. Ludzie się nie chcą zajmować takimi starymi samochodami. W grudniu zeszłego roku jeden taki obiecywał mi, że się nim zajmie, że on robi takie stare samochody. Różne jakieś tam żuki, duże Fiaty mówi, że robi. No, obiecywał, obiecywał, zwodził. Pół roku, pół roku czekałem. I co? I gówno. No, teraz stoi w innym warsztacie. Skrzynia wyciągnięta. Chciałem zawieźć skrzynię do remontu. I wiecie co? <laughs> Dzwoniłem do wszystkich warsztatów, które naprawiają tylko i wyłącznie skrzynię biegów. No, sobie wyobraźcie, że nikt nie chce zrobić skrzyni biegów Wartburga. To jest dla, dla tych mechaników jakiś kosmos chyba. Naprawdę. Nie wiem dlaczego wszyscy się boją tego. Jeden powiedział, że, że nie, że mu szkoda czasu na to. On się zajmuje z, skrzyniami z B M W, chyba z E trzydzieści sześć tylko, sądząc po wsi, w której to naprawia. Potem dzwoniłem do innego, to mówił, że nie, tam części do tego nie będzie. Mówię, ale to tylko trzeba ją rozkręcić, uszczelnić, zobaczyć ewentualnie, co tam będzie zepsute. Zawsze mówię, mogę drugą kupić skrzynię na części albo i dwie, zawsze coś się poskłada, nie? No mówi, że, że on bierze sto pięćdziesiąt złotych za godzinę. Mówię, no to super, nie? Za sto pięćdziesiąt złotych, no to przecież za, za godzinę ją rozkręci, drugą godzinę ją skręci, trzecią godzinę się może bawić jeszcze. Mówię, no to fajnie, pięćset złotych będzie zrobiona, nie? Ale on mówi, że mu to zajmie jakieś trzydzieści, że, że, że to będzie kosztowało jakieś trzy cztery tysiące złotych. <laughs> Na szybko sobie przeliczyłem. No to jakieś to będzie wtedy całą dobę. To chyba łącznie z oczekiwaniem na części sobie to liczy. Nie wiem, co ci ludzie mają w głowach, nie? Naprawdę, obdzwoniłem wszystkie warsztaty, wszystkie serwisy skrzyń biegów w okolicy Trójmiasta i nikt nie robi, nie? To jest jakaś patologia. Kiedyś to ludzie to robili w, o, w takich szopkach właśnie. W takich szopkach ludzie to sobie naprawiali takie skrzynie sami. <laughs> A teraz nie da rady.
O, jest masakra normalnie. Nic, zamówiłem używkę i zobaczymy. Może będzie lepsza od tej. Najważniejsze, że ktoś się zajął w końcu już tym samochodem. Zaczął go robić. Części są wszystkie skompletowane. Teraz powinno pójść już z górki. Te hamulce są najważniejsze, żeby porobić te hamulce. Reszta mi się wydaje, że to już jest pikuś. A panom mechanikom od napraw skrzyń biegów podziękujemy. Tak wygląda tarcza sprzęgła do Wartburga. Wielkości dłoni. O. Grzyby teraz w lasach mamy większe. Na dodatek wykonana z korka i z kartonu. Nóweczka. Dalej mamy linki hamulcowe. Dwie sztuki, linka do sprzęgła. Jeden z ostatnich drążków zmiany biegów do Wartburga przy kierownicy. Jeden z ostatnich w Polsce. Albo i na świecie pewnie. Nówki trzydziestopięcioletnie sprężyny. I japońskie amortyzatory do D D R-owskiego samochodu. Ciekawe, czy oryginały. Made in Japan pisze. A wiecie, że amortyzatory do Wartburga nie dość, że są, są wszystkie takie same, to jeszcze działają tak jak w motorze. Wyciągają się bardzo ciężko. O, jak w normalnym samochodzie. Nie idzie wyciągnąć. O. A ściskają się jak w motorze. Ciekawe, nie? W motorach też tak jest. O. A tu leciutko idzie. Taka ciekawostka. Pajęczyny widać? Widać.
Ty jesteś pierwszy, bo ja się boję pająków.
Zaraz spróbujemy odpalić tego sztrucla mojej siostry kochanej, nie? <laughs> To... <laughs> Ja, fuj. Ile on stoi, mówisz?
Od czerwca.
Od czerwca stoi niepalony?
No. Co to? To mi w tym samochód obgryzie.
Od czerwca niepalony stoi, ciekawe. Czy tam jest prąd jakiś w ogóle jeszcze, nie? Jak to się otwiera? Tak jakoś. A, tu są te patenty.
Co?
No zobaczymy, nie? Bym sprawdził olej tak przy okazji.
A co, mogło wyciec?
Olej.
Co? Jest nadstan? <laughs>
A masz chusteczkę jakąś? By się sprawdziło?
Yy. A dasz radę samochód? Czekaj. A takie coś może być? Takie coś, co mi się zostało.
No, wytrzyj tu. Jeszcze porządnie weź. Tam na dole. O, dobra. Ale pięknie czyścisz takie bagnety <laughs> normalnie.
Spadła.
Chyba nie wyciekło, co? To mówisz o to trzy miesiące co najmniej, tak?
No tyle, ile mi wtedy tamtego kupiłeś.
Ale pięknie.
Co?
Oleju jest dużo.
Aż nadstan? Patrz, ile mi się pajęczyn tutaj zebrało.
Nie, aż tak dobrze to nie ma.
Jakichś dziad chyba nie było, nie?
Na pajęczyny są. Zobaczymy, nie? Czy, czy to pali, czy nie?
Co robi?
Zobaczymy, czy to pali.
Nie ma tych myszy?
Myszy? Nie, szczury by im żyć nie dały.
Ja jestem ciekawa. Pokaż się. A mnie?
Czekaj.
A, a, panią, a panią auta?
Kontrolki widać. Ścisz to. O Jezu, tragedia.
Na pewno?
Weź to wyłącz. Odpali czy nie? Ja, ja myślę, że nie odpali.
Masz tam jakiś... Masz, a masz na luzie? Masz jakiegoś kawalera dla mnie?
Patrz!
Odpal, zgasł.
Prawie! Nie wierzę. Co to było? O, już chyba.
Zdechło?
Nie wiem.
Przez ciebie.
Pali!
Żyje?
Pali!
Żyje?
Żyje po trzech miesiącach, nie wierzę.
Widzisz? Cena idzie w górę.
No.
Nie?
Cały olej od razu też poszedł. Ale <laughs> przez, przez rurę.
Jak to? <laughs>
<laughs>
Ty, a jeszcze można nim pojeździć?
No pewnie, będzie latał.
Bo, bo Olek chciał, żeby ty...
Udusimy się, jak w Wartburgu.
No nie rób tak. A czemu tak narosłodziłeś?
No co?
Słuchaj, Olek chciał, żeby go nauczyć jeździć samochodem. Właśnie ty. Co żeś nas mroził tak?
Weź tam przy, przygazuj mu tak lekko.
Twój stary. Popatrz, wszystko zarosło, popatrz. Ale żeś nas mroził. Czekaj, bo zapomniałam, który był gaz.
Zapomniałam, który był gaz, no nie wierzę.
Starczy?
Bardzo ładnie pali. Jeszcze mu daj, on tak lubi. Na zimnym. O, dobra już nie. Jezus Maria.
Starczy?
Starczy, gdzie na zimnym mu tyle, dobra. No co, pali. Na sprzedaż, nie?
No.
No.
E, siedem koła dla mnie.
Siedem koła. Siedem.
A to to odpali?
Słyszałeś to? Słyszałeś to?
Co jest?
No nie wierzę.
Nie, nie tego?
Ale podpalił po trzech miesiącach, nie wierzę. Ledwo, bo ledwo, nie?
Co takie?
Ale działa, dobra.
Zobacz, jak pięknie idzie.
Zobaczcie, co tutaj znalazłem. Pamiętacie? Takie urządzenia? Gimby nie znają. Zobaczcie, co to jest. Bateryjka taka. Płaska. Gold Flash. Yeah, okres przechowywania sześć miesięcy. No to jest nic. Jeszcze mam takie coś. Taki czempionik. Czempionik plastikowy. Breloczek. Pamiętam go jak przez mgłę jakieś trzydzieści lat temu. <laughs> Biorę to.